Poniedziałek, dwudziestego szóstego sierpnia, Jolanta Zubko-Buk, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości raciborskie. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu wraz ze Strażacką Solidarnością od trzydziestu dwóch lat organizują memoriał imienia młodszego kapitana Andrzeja Kaczyny i druha Andrzeja Malinowskiego, strażaków poległych w dziewięćdziesiątym drugim roku w trakcie pożaru lasu w okolicach Kuźni Raciborskiej. Zapraszam Państwa na relację. Organizując memoriał, pragniemy oddać cześć poległym, wyrazić szacunek ich rodzinom oraz wszystkim tym, którzy dla dobra własnej ojczyzny są gotowi oddać to, co najcenniejsze – swoje życie, powiedział komendant Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu Jarosław Ceglarek.
Pamiętamy o tych wydarzeniach z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Podczas pożaru lasów państwowych zginęło dwóch strażaków. To jest nasz funkcjonariusz Komendy Powiatowej Państwowej Pożarnej w, w, w Raciborzu, młodszy kapitan Andrzej Kaczyna i druh Andrzej Malinowski z O S P Kłodnica. Co roku upamiętniamy te wydarzenia, no i w tym roku również.
Strażak to zawód dla ludzi, od których wymaga się wysokiego poziomu sprawności psychofizycznej oraz dużej odporności na stres. Jest on zakwalifikowany do grupy zawodów o bardzo wysokim poziomie ryzyka.
Trzeba popatrzeć też na pracę strażaka i te dzisiejsze nawet zawody odzwierciedlają to, jaki jest to główny wysiłek i takim wysiłkiem strażacy się zmagają podczas różnych zdarzeń, na co dzień zdarzających się i naprawdę wielki szacunek dla nich, dla, dla to, co, co robią.
Podczas wykonywania obowiązków służbowych strażacy często poddawani są znacznym obciążeniom zawodowym, zewnętrznym i wewnętrznym, co niekorzystnie wpływa na ich zdrowie, a niejednokrotnie zagraża ich życiu.
Najgroźniejsze to są pożary wewnętrzne, tak? To gdzie są bardzo wysokie temperatury, pomimo że strażacy są dobrze wy-, wyposażeni, uposażeni i mogą wejść do, w ogień, i, i, ale a z taką najtrudniejszą to raczej te ofiary śmiertelne, gdzie się spotykają, albo trudne zdarzenia, gdzie w tych różnych zdarzeniach biorą udział dzieci niestety. I tu jest taka, można powiedzieć, traumatyczne są wydarzenia, ale radzimy sobie z tym na co dzień. Zawsze mamy kadrę kierowniczą, która obserwuje, rozmawiamy o takich wydarzeniach, a jak trzeba się wspomóc, to mamy tych swoich psychologów w Państwowej Straży Pożarnej, którzy też również udzielają takiej pomocy.
Strażak musi być twardy, silny, wytrzymały. Odbywające się w ramach memoriału zawody Toughest Firefighter pokazały, że trzeba być nie tylko silnym psychicznie, ale przede wszystkim fizycznie. Blisko stu dwudziestu strażaków i strażaczek zmierzyło się z wyczerpującym torem przeszkód, symulującym wyzwania, z jakimi mierzą się podczas prawdziwych akcji ratunkowych.
To rywalizacja najtwardszych strażaków. Tutaj konkurencja polega na tym, Która symuluje, pokazuje, jak wygląda faktycznie praca, służba strażaka w działaniach ratowniczo-gaśniczych. Strażacy w pełnym umundurowaniu specjalnym wraz z aparatem, podpiętą maską wbiegają na wieżę, zbiegają, jest symulacja wyważania drzwi, rozwijanie linii wężowej i na koniec ewakuacja osoby poszkodowanej ze strefy zagrożonej, czyli manekin o wadze ponad osiemdziesięciu kilogramów.
To jest po prostu coś niesamowitego, co dzisiaj zrobiłaś. Jak ty to odczuwasz?
E, Też się bardzo cieszę, bo startowałam dzisiaj trzeci raz, pierwszy raz ukończyłam tor w tym aparacie, więc fajnie, bo treningi robią robotę, więc jestem zadowolona.
A skąd jesteś?
E, Pochodzę z Podkarpacia, z Wielopola Skrzyńskiego, taka mała miejscowość, a pracuję na J R G sześć w Krakowie, w Państwowej Straży Pożarnej.
A powiedz mi, co było dzisiaj najtrudniejsze dla ciebie?
E, manekin. Manekin, którego trzeba było przyciągnąć, bo już człowiek zmęczony, a to ostatnie zadanie i ciężko.
A jak to jest być strażakiem, strażaczką?
Super. Spełniam swoje marzenia, pomagam ludziom, cały czas się doskonale kształcę i jestem szczęśliwa.
Widzowie, którzy tłumnie przybyli na Plac Dominikański, mieli okazję zobaczyć na własne oczy, jak wymagające jest życie zawodowe strażaków. Dzięki temu wydarzeniu mogli jeszcze bardziej docenić poświęcenie i determinację, jakie towarzyszą im na co dzień. Jak się pani podoba na dzisiejszych zawodach?
Bardzo i dzieci się bardzo cieszą, podoba im się i uważają, że jest trudny zawód strażaka.
A co ty myślisz o strażakach?
Dobrze.
A ty?
No to jest jednak trochę trudny zawód.
Trzeba mieć na pewno żelazną kondycję, żeby wykonać te wszystkie zadania i ćwiczenia. Jak widać, sam ubiór waży około trzydziestu pięciu kilogramów, więc samo to już jest wyzwaniem. No, a poza tym wykonanie tych wszystkich zadań, wejście na, na, na trzecie piętro po schodach z pakietem wężowym, no, trzeba mieć kondycję, no i siłę, wydolność.
Zawodom towarzyszyły jeszcze inne atrakcje. Tradycyjnie można było liczyć na raciborskie wodociągi, które najlepszą w całym kraju wodą gasiły pragnienie zarówno strażaków, jak i podekscytowanych kibiców. W ramach memoriału odbył się też rodzinny rajd rowerowy zorganizowany przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Raciborzu, który wystartował z placu Długosza tuż po godzinie jedenastej. Ponadto podczas memoriału można było również włączyć się do akcji krwiodawstwa Ognisty Ratownik Gorąca Krew. Wieczorem zaś na Raciborskim Zamku swój koncert dał zespół Big Cyc, który debiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku albumem pod tytułem Z partyjnym pozdrowieniem. W tekstach piosenek często w satyrycznym tonie zespół komentuje bieżącą sytuację społeczno-polityczną w Polsce i wskazuje absurdy życia społecznego i politycznego. Legenda rocka zaczarowała publiczność tłumnie zebraną na zamkowym dziedzińcu.